W dzisiejszym odcinku z cyklu Ogród ozdobny będzie mowa o liliach, zarazie ogniowej i pielęgnacji trawnika. Zapraszamy! Lilie to jedne z najpiękniejszych roślin cebulowych, jakie możemy uprawiać w naszych ogrodach. Należą do jednych z najstarszych roślin, które ze względów dekoracyjnych sadzono i podziwiano od wieków. Z czasem stały się symbolem nie tylko piękna, ale również takich wartości jak czystość i niewinność. Obecnie mamy do wyboru niewyobrażalną liczbę odmian lilii. Różnią się one kolorem, kształtem i wielkością kwiatów. Wiele z nich cudownie pachnie. Ich uprawa nie jest trudna pod warunkiem, że zostaną posadzone w przepuszczalnym podłożu. Ich korzenie są wręcz spragnione powietrza. W gliniastej glebie czy w miejscu często zalewanym przez wodę mogą one zagniwać. Jeżeli dobrze wybierzemy dla nich stanowisko, potrafią przez wiele lat w nim rosnąć i coraz piękniej kwitnąć oraz samodzielnie się rozmnażać. Mój zakątek różano-liliowy został już totalnie zdominowany przez lilie. Jak je sadzić, opowiadałam już w poprzednich odcinkach. Teraz przyszła pora, żeby je podziwiać. A podziwiać można je nie tylko w ogrodzie, ale również w domu, bo są to rośliny, które z powodzeniem możemy uprawiać na kwiat cięty. Doskonale czują się w wazonie z wodą, długo dekorując nasze wnętrza. Pamiętajmy jedynie o tym, że w wodzie powinna znajdować się jedynie łodyga. Warto usunąć wszystkie liście. Stale mokre mogłyby zacząć gnić, przyspieszając przekwitanie naszego bukietu. Przynosząc lilie z ogrodu do domu, warto też zwrócić uwagę na owady. Wszystkie mrówki, mszyce, żuczki czy biedronki lepiej zostawić na działce. W ogrodzie obcinamy też uschnięte lub połamane gałęzie drzew i krzewów. Przy ulewnych deszczach i porywistych wiatrach towarzyszących lipcowym burzom zdarza się nadłamanie konarów zarówno drzew owocowych, jak i ozdobnych. Należy je usunąć, żeby nie stanowiły zagrożenia dla osób przebywających w ogrodzie. Pozostawione na roślinie mogą one stać się również siedliskiem chorób. Generalnie warto obserwować wszystkie drzewa, krzewy i byliny ozdobne w naszych ogrodach pod kątem występowania szkodników i chorób. Groźną chorobą bakteryjną, która może zaatakować rośliny z rodziny różowatych, w tym gruszę, jabłoń i jak tutaj ozdobną irgę błyszczącą, jest zaraza ogniowa. Poznamy ją po tym, że liście, następnie całe wierzchołki pędów, aż do całych gałęzi, więdną, brązowieją i zamierają. Pokrywają się brunatnymi, rdzawymi lub czarnymi plamami. Całość wygląda, jakby była opalona ogniem. Cechą charakterystyczną jest także to, że liście nie opadają, lecz pozostają na porażonym drzewie lub krzewie. Jej zwalczanie polega na usunięciu zakażonych roślin czy ich fragmentów. Cięcie jednak przeprowadza się co najmniej pięćdziesiąt centymetrów pod widocznymi uszkodzeniami. Atak zarazy ogniowej często kończy się wycięciem całego drzewa lub krzewu. Obcięte czy wycięte rośliny palimy. Jest to na tyle groźna choroba, że zasady walki z nią określa Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa.
Po usunięciu zaatakowanych roślin warto objąć szczególną opieką pozostałe drzewa i krzewy, które mogłyby być narażone na infekcję bakteryjną. Profilaktycznie można wykonać oprysk preparatem miedziowym, który nanosimy za pomocą opryskiwaczy ręcznych. Ze środka w postaci proszku należy sporządzić zawiesinę i nanieść ją punktowo na wybrane rośliny w taki sposób, aby zostały dokładnie zwilżone, ale żeby nie tworzyły się na nich krople. Wszystkie opryski najlepiej przeprowadzać wczesnym rankiem lub późnym wieczorem, kiedy nie pracują w ogrodzie owady zapylające. Obserwujemy też trawnik. Sprawdzamy, czy nie pojawiły się choroby grzybowe. Deszczowa pogoda właśnie temu sprzyja. Sprzyja również szybkiemu wzrostowi źdźbeł traw, więc regularne koszenie nabiera na znaczeniu. Z drugiej strony lato to także okres wakacyjnych wyjazdów. Czasami trudno pogodzić jedno z drugim. Rozwiązaniem może okazać się robot koszący, który będzie pilnował koszenia trawnika zamiast nas, również podczas naszej nieobecności. Istnieje wiele poradników dotyczących wysokości koszenia trawników. Większość z nich podaje, że najniżej kosimy trawnik dekoracyjny na wysokość około dwa do trzech centymetrów, nieco wyżej kosimy trawnik użytkowy na wysokość trzy do czterech centymetrów, a najwyżej trawnik sportowy na wysokość około czterech do pięciu centymetrów. Jednak często odnosi się to do trawników angielskich, podczas gdy trawniki polskie zazwyczaj kosimy o centymetr dwa wyżej. Jeżeli po powrocie z wyjazdu zauważymy, że nasz trawnik mocno urósł, pamiętajmy o rozłożeniu koszenia na dwa podejścia. Za pierwszym razem ścinamy go o około jedną trzecią i dopiero w kolejnym koszeniu, na przykład po dwóch dniach, obniżamy wysokość cięcia darni do poziomu, który wybraliśmy dla naszego trawnika. Czasami koszenie takie musimy podzielić nawet na trzy etapy. Koszenie darni jest podstawowym zabiegiem pielęgnacyjnym trawnika obok podlewania i nawożenia. Często nawet nie zastanawiamy się, po co to robimy, bo jest to oczywiste. Mimo to przypominamy, że przycinamy darń po to, żeby była ładna i wygodna w użytkowaniu, żebyśmy bez problemu mogli po niej chodzić, biegać czy urządzić na niej piknik. Ale robimy to nie tylko ze względów estetycznych, lecz również dlatego, że przycinanie pobudza darni do wypuszczania kolejnych liści. Dzięki temu się ona zagęszcza. Przy rzadkim koszeniu trawa będzie rosła coraz bardziej w górę, zamiast się rozkrzewiać. Ponadto regularne koszenie powstrzymuje rozwój wielu chwastów, które na dłuższą metę nie zniosą ciągłego pozbawiania liści. Chcąc mieć piękny zielony dywan, nie możemy o tym zapominać. I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Ogród Ozdobny.